No weź mnie wpuść, oddaj mi tego laptopa. O Janka, weź nie marudź, ja byłam tutaj pierwsza. Ale to jest mój pokój, przeszkadzasz mi, oddawaj laptopa. Halo dziewczynki, a o co wy się znowu kłócicie? Znowu wrzaski i złości. Mamo, bo ja chcę teraz skorzystać z komputera, a ona mi go zabrała. Nieprawda, ciociu, ja byłam pierwsza, pierwsza zaczęłam go używać. Nieważne, czy pierwsza, czy druga, on i tak jest mój i to ja mogę go używać, kiedy chcę. Och, Anka, no, Werka też może z niego korzystać, prawda? Miałyście się dzielić. A ja mam dosyć dzielenia się, mamo. Ja już nie chcę się z nią dzielić niczym. Ciągle muszę się dzielić pokojem, komputerem, ciuchami. Mam tego serdecznie dość. Ja ciebie też mam dość. Słuchać mi się ciebie nie chce. To się w końcu wyprowadź, bo ja tylko o tym marzę, żebyś się w końcu stąd wyniosła. Och, Werka, nie przejmuj się, Anka tylko tak gada. Nie przejmuję się, ciocia, ja mam gdzieś takie słowa. Jak skończę używać laptopa, to jej go oddam. Na wszystko muszę czekać, na wejście do łazienki muszę czekać, bo ona zawsze pierwsza. Na używanie własnego komputera muszę czekać, to jest głupie i chore. Ach, Aniu, chyba jesteś po prostu zazdrosna, co? Nie jestem zazdrosna, mamo, tylko to są moje rzeczy i nie rozumiem, dlaczego muszę jej ustępować i, i dlaczego ona w ogóle używa mojego laptopa. To jest niesprawiedliwe. Ja nie chcę już, żeby ona z nami mieszkała, mamo. Chcę odzyskać moje dawne życie, mój pokój. Chcę go mieć sama, a nie dzielić z nią. Oj, Anka, doskonale cię rozumiem. Ja też musiałam dzielić pokój z siostrą i nie było fajnie, wszystko mi zabierała. Mama, ale to była twoja siostra, a Weronika jest moją kuzynką, to co innego. Proszę cię, mamo, zadzwoń do cioci, żeby w końcu ją odebrała. No ile można? O Janiu, nie mogę tego zrobić. Jej mama jej nie chce. Muszę się nią opiekować. Nie mogę jej przecież zostawić na pastwę losu. To ją oddaj do domu dziecka. Aniu, co w ciebie wstąpiło? Ach, tak naprawdę to jest mi przykro, kiedy to wszystko słyszę, ale z drugiej strony wcale się nie dziwię Ance. Wcześniej miała cały pokój dla siebie, całą szafę dla siebie, komputer dla siebie, a teraz... Ach, biedna, musi się wszystkim ze mną dzielić. Ja chyba bym tak nie umiała. Aniu, wiesz co, mam pomysł. Może wybrałybyśmy się same we dwie do kina. Po co? No nie wiem, na jakiś film czy bajkę, co będziesz chciała. Tak jak za dawnych, starych czasów, kiedy byłyśmy tutaj same. Nie chcę, mama, idź sobie z Weroniką. Aniu, no o mnie też jesteś zazdrosna? Nie jestem, wychodzę. Idę się przejść z Filipem na spacer. Anka, poczekaj, no oddam ci ten komputer. Nie chcę, teraz to go sobie używaj. Jak wrócę, to mi go dasz.
Ach, zazdrość to okropne uczucie. Godzinę później. Anka, no a co ty taka dzisiaj jesteś? Jakaś nijaka. Oj weź, nie marudź, jestem normalna, o co ci chodzi? No przecież widzę, słyszę, jakim tonem do mnie mówisz. Ale wiesz co, mam dla ciebie niespodziankę. Niespodziankę niby jaką? Wygrałem dwa bilety na stadion, na zwiedzanie stadionu. Nasz stadion jest ogromny, będzie super. Zwiedzanie stadionu? Ze mną? Oszalałeś? Przecież ja się w ogóle sportem nie interesuję. No sportem to może nie, no ale zobaczymy infrastrukturę, jak to wszystko jest zbudowane, gdzie grają w piłkę, gdzie rzucają oszczepem. No w ogóle będzie super, zobaczysz. Nie, nie chcę iść. Filip, mnie w ogóle takie rzeczy nie interesują. Dziwię się, że mi to proponujesz. Powinieneś mnie znać, jesteśmy już razem kilka tygodni. O, myślałem, że będziesz chciała iść. Idź sobie z kolegami. Mm, mam tylko dwa bilety. No dobra, trudno. Ja zdecydowanie wolę chodzić po lesie. Werka? Tak, ciociu. A co ty tam w ogóle czytasz? Co tam patrzysz? Może grasz w coś? Mm, nie, czytam opinię o tej szkole Anki. No bo wiesz, ciocia, w końcu to mój pierwszy rok w tej szkole. Trochę się denerwuję. Nie masz się czym denerwować, to bardzo fajna szkoła. Anka jest zadowolona, ty też będziesz. Mhm. A kiedy dowiemy się, czy będę chodziła z Anką do klasy? Wiesz co, ja idę właśnie z Kazikiem na spacer, to wejdę do szkoły, do sekretariatu i zapytam się, do której klasy w końcu cię przyjęli, czy będziesz chodziła z Anką, czy osobno. Okej, ciocia, dzięki. Chyba że chcesz iść z nami. Nie, <laughs> dzięki, ciocia. No to pa. Pa. Wiesz co, Anka? No co tam, Filip? Już mi się tutaj nudzi, chyba będę spadał do domu. Nudzi ci się? W lesie? Przecież lubisz przychodzić ze mną do lasu. Mm, byliśmy tutaj wczoraj i nie chce mi się tu siedzieć. Co mam tutaj robić? Stoję i gapię się na wodę. Okej, no to... No to chodźmy stąd. A gdzie chcesz iść? Do parku? A może na rower? Wiesz co, myślę, że pójdę już do domu. A odprowadzić cię, czy trafisz sama? Co? No idę do domu, Anka. Dobra, trafisz sama, nie? Pa! A, pa? Co on teraz? Obraził się na mnie, że nie chciałam z nim iść oglądać stadionu? Wiem, kto będzie chciał ze mną iść oglądać stadion. Jestem pewien, że ta osoba się zgodzi i będzie zachwycona.
No mówię ci, Kaziu, Anka strasznie narzeka. Przykro się tego słucha. Myślałam, że dogaduje się z Weroniką, a okazuje się, że Anka jest zmęczona tym mieszkaniem wspólnym z nią w pokoju. Hmm, mam pewien pomysł. Jaki pomysł? Sprzedajmy twoje i moje mieszkanie i kupmy jedno większe mieszkanie. Wtedy dziewczynki będą miały osobne pokoje. Ty tak na poważnie? No tak. Przecież spotykamy się już dosyć długo, pasujemy do siebie, dogadujemy się. Czemu mielibyśmy razem nie zamieszkać? Przemyśl to, Krysiu, to jest dobra propozycja. Ach, no cóż, zaskoczyłeś mnie. Ale nie ukrywam, że bardzo pozytywnie. No dobrze, zastanowię się, porozmawiam z dziewczynkami i zobaczymy, co powiedzą. Pół godziny później. Ach, a to kto? Filip, a co ty tutaj robisz? Hej, Werka, mogę wejść? Ale Anki nie ma, wyszła. Mówiła, że idzie z tobą na spacer. No bo była ze mną na spacerze, no ale nudziło mi się z nią w lesie. To mogę wejść czy nie? No możesz, wchodź. No dzięki. Co cię do mnie sprowadza? Mam dla ciebie propozycję, nie do odrzucenia. Niby jaką propozycję? Chodźmy do pokoju. Mm, dziwak z tego Filipa. Obraził się na mnie tylko dlatego, że nie chcę z nim oglądać stadionu. Ciekawe, czy Wera jest w domu i czy gniewa się na mnie o to wszystko, co powiedziałam. O, wow! Filip, pokaż to! Nie, bo podrzesz! Nie podrę, no pokaż! Ja cię, bilety na stadion. Zawsze chciałam zwiedzić stadion, ale to kosztuje. Ciotka nie chciała dać mi kasy. No, a ja wygrałem te bilety. Pójdziesz ze mną? Jeszcze się pytasz, chłopie? Pewnie, że z tobą pójdę, ale ekstra! Będzie super, zwiedzimy cały calusi stadion. No raczej, calusieńki. Hej Wera, jesteś w domu? Jestem, jestem, chodź! O, Anka? No tak, a co ty myślałeś? Przecież ona tu mieszka. Filip? A co ty tutaj robisz? Przecież mówiłeś, że idziesz do domu. No, no bo miałem iść do domu, ale po drodze wpadłem na pomysł, że przyjdę do Weroniki. Że przyjdziesz do Weroniki? Niby po co? Zaprosić mnie na zwiedzanie, na zwiedzanie stadionu. O rety, Filip, ja już nie mogę się doczekać. No, ja wiedziałem, że Werka się ucieszy i dlatego przyszedłem ją zaprosić. Przyszedłeś zaprosić moją kuzynkę na zwiedzanie stadionu, bo ja ci odmówiłam? Myślałam, że pójdziesz z kolegami.
A ja myślałam, że ty wiesz o tym, że Filip przyszedł mnie zaprosić. Nie, nic nie wiedziałam. Myślałam, że on poszedł do domu, tak mi powiedział, idę do domu. O rety, Anka, ty jak zwykle swoje, musisz marudzić. Werka, daj bilet, przyjdę po ciebie jutro. Bądź gotowa, będziemy zwiedzać stadion, do zobaczenia. A... Świetnie, zabrałaś mi pokój, zabrałaś mi szafę, komputer i łóżko, a teraz nawet chłopaka chcesz mi zabrać, tak? Ej, no ja nie wiedziałam, ja myślałam, ty już lepiej nic nie mów, Werka. Weź, przestań, dziewczyno, już nie marudź. Idę z nim tylko na zwiedzanie stadionu, bo tobie się nie chciało, bo ty nie lubisz takich rzeczy zwiedzać. To ja z nim pójdę, chcę skorzystać, bilety są drogie, a on je wygrał za darmo. Mhm, spoko, idźcie sobie. Filip ma rację, jak zwykle jesteś niezadowolona, marudna i foszki łapiesz. Ach! Szczerze mówiąc, kochani, ja to się wcale Ance nie dziwię, że jest jej przykro. A jak wy zachowalibyście się na miejscu Weroniki? Poszlibyście na zwiedzanie stadionu z chłopakiem jej kuzynki? I czy według was Filip zachował się słabo, czy w sumie nic złego nie zrobił? Jeśli lubicie moje historyjki, zostawiajcie łapki w górę, no i subskrybujcie kanał Bajolanki. Nie zapomnijcie, że moje historyjki Toca Boca znajdziecie również na kanale Topik i Topcia. Do usłyszenia, kochani. Pa!